Cześć, witaj na Overtime. Na początku wejdź na kanał Regulamin i zapoznaj się z nim. Jeśli już to zrobisz, zaakceptuj go, reagując na reakcję poniżej. W reakcję wystarczy kliknąć raz. Teraz możesz przejść na kanał Przypisz rolę, gdzie możesz wybrać sobie rolę, którą chcesz. Wybrać płeć, ustalić wiek, czy przypisać czaty tematyczne. Możesz również przypisać sobie rolę powiadomień, aby być na bieżąco, a także wybrać gry, w które grasz. Po kliknięciu w reakcję rola nam się przypisuje, a sama reakcja się odznacza. Ważne kanały, ogłoszenia. To tutaj znajdziesz informacje o zbliżających się eventach, jak korzystać. Znajdziesz tutaj rozpiskę wszystkich komend oraz ról na naszym serwerze. Równie ważnym kanałem jest kanał Obsługa botów, gdzie możesz korzystać ze wszystkich komend. Warto też wspomnieć o kanale Chat, gdzie możesz integrować się ze wszystkimi użytkownikami. Nie chcesz otrzymywać powiadomień? Zawsze możesz wyciszyć kanał. Jest to bardzo proste. Klikasz prawym przyciskiem myszy na wybrany kanał, a następnie wycisz kanał. Nie chcesz widzieć jakiejś kategorii, uważasz, że kanały są ci zbędne? Bardzo proste. Klikasz na wybraną kategorię prawym przyciskiem myszy i naciskasz wycisz kategorię. W tym momencie kategoria jest ukryta, a ty nie dostajesz z niej żadnych powiadomień. To by było na tyle. Do usłyszenia.